Następne z założeń paradygmatu projektowania obiektowego to hermetyzacja, znana też jako enkapsulacja. Być może pamiętasz, jak we wstępie kursu, zarysowując koncepcję obiektów, wspomniałam o odmiennym niż w programowaniu proceduralnym zjawisku wrzucania danych i procedur do jednego wora, to znaczy obiektu. I to właśnie jest hermetyzacja, innymi słowy ujęcie danych i metod operujących na nich i odgrodzenie ich od reszty. Hermetyzacja to ukrywanie implementacji. Jej zasada głosi, że programista ma tyle wiedzieć o tworze programistycznym, czyli na przykład module, obiekcie czy klasie, ile mu trzeba, aby go efektywnie używać. Wszystko, co może być przed programistą ukryte, powinno być ukryte. Jakie korzyści odnosimy dzięki stosowaniu hermetyzacji? Zapewnia ona, że tylko własne metody obiektu są uprawnione do zmiany jego stanu. Każdy typ obiektu prezentuje innym obiektom swój interfejs, który określa dopuszczalne metody współpracy. Wobec tego jeden obiekt nie może zmienić stanu wewnętrznego innych obiektów w nieoczekiwany sposób. Jest to pożądane zarówno ze względu na potrzebę niezawracania głowy programisty niepotrzebnymi informacjami, jak też ze względu na konieczność zredukowania potencjalnych źródeł błędów w oprogramowaniu. Przy okazji widzisz tu kolejny rodzaj diagramu UML, diagramu komponentów. Skorzystam więc z okazji, aby Cię odesłać do kursu Wprowadzenie do języka UML, gdzie będziesz miał możliwość dowiedzieć się więcej o tym diagramie. Podobnie jak w przypadku abstrakcji, z hermetyzacją mamy styczność na co dzień. Weźmy za przykład pilot od telewizora. Dzięki niemu możemy na przykład zmieniać kanały w telewizji bez wiedzy, jak telewizor czy nawet pilot jest zbudowany i jak właściwie się to dzieje. Cała złożoność jest ukryta za prostym interfejsem, to znaczy udostępnionymi nam przyciskami na pilocie. Jak korzystać z dobrodziejstw hermetyzacji? Przez modyfikatory dostępu. Atrybut bądź metoda może mieć takie poziomy dostępności jak publiczny, słowo kluczowe public, prywatny, private, bądź chroniony, protected. Przyjrzyjmy się każdemu z bliska. Modyfikator public mówi, że nie ma ograniczeń. Element posiadający ten modyfikator jest dostępny z poziomu dowolnego kodu, z każdej klasy. W UML-u, aby zaznaczyć, że atrybuty czy metody posiadają modyfikator public, korzysta się ze znaku plus. Jednak pamiętaj o zasadzie, aby ukrywać tak dużo, jak to jest możliwe. Więc niech Twoje dane będą publiczne tylko jeśli jest to absolutnie konieczne. Z kolei modyfikator private powoduje, że składnik oznaczony nim jest dostępny jedynie w obrębie klasy, w której się znajduje. Tu znakiem minus, to znaczy modyfikatorem private, oznaczyłam zmienną nazwa, lecz zwróć uwagę, że publiczna jest metoda getNazwa, która zwraca ustawioną nazwę. Dzięki temu z zewnątrz nie możemy zmienić tego pola, ale możemy się dowiedzieć, ile ono wynosi.
Do wyboru mamy jeszcze modyfikator protected, który zarezerwowany jest dla składników dostępnych również w obrębie klasy, w której się znajduje, plus w klasach dziedziczących. Oznaczenie hash. Chyba więc nadeszła pora, żeby wyjaśnić, czym właściwie jest dziedziczenie.